Okej, więc jako że no kurczę, też dawno u mnie nie było filmów i akurat na ten dzień wypadałoby coś nagrać, to tylko zapowiem, że na pewno coś tam jeszcze w zanadrzu mam na przyszłość. Tak to działam na streamach głównie, na kanale grupy streamerskiej. I tyle. Taka po prostu krótka informacja, bo jeszcze coś planuję, ale zobaczymy, kiedy to dokładnie wyjdzie. Tym bardziej to też, o, gdzieś tam może jeszcze umieszczę, który to dzień Pyrkonu, też to są takie przygotowania. I ewentualnie, no do zobaczenia właśnie, albo na streamach, albo na Pyrkonie, jak ktoś kogo się obchodzę. I dajcie znać, jeżeli ten film się w ogóle ukaże. Nie, no raczej się ukaże, zobaczymy. To zostawcie kciuka w górę, jak wam się spodobało. Taki po prostu pogadanka krótka, szybka. I skryjcie się.